Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus mówił do tłumów i do swoich uczniów. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo zamykacie przed ludźmi Królestwo Niebieskie. Sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść wchodzącym. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo obchodzicie morza i lądy, aby pozyskać jednego nowego wyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej niż wy, winnym piekła. Biada wam, ślepi przewodnicy, którzy mówicie, kto przysięgnie na świątynię, nic to nie znaczy. Kto natomiast przysięgnie na złoto świątyni, tak, to go wiąże. Głupi i ślepi jesteście, bo co jest większe, złoto czy uświęcająca złoto świątynia? Mówicie także, kto przysięgnie na ołtarz, nic to nie znaczy. Kto natomiast przysięgnie na ofiarę na nim, tak, to go wiąże. Ślepi jesteście, bo co większe, ofiara czy uświęcający ofiarę ołtarz? Otóż kto przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim. A kto przysięga na świątynię, przysięga na nią i na mieszkającego w niej. I kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na siedzącego na nim. Może najpierw małe wyjaśnienie, ponieważ dzisiaj jest wspomnienie Matki Bożej Królowej. Dlatego w niektórych kalendarzach liturgicznych proponowana jest Ewangelia o zwiastowaniu Najświętszej Marii Pannie. Ja wybrałem jednak, ponieważ to nie jest świąteczne wspomnienie, nie jest to święto. W Polsce święto Matki Bożej Królowej obchodzimy trzeciego maja jako święto Matki Bożej Królowej Polski. I z racji tej, że właśnie ten dzisiejszy dzień jest jedynie wspomnieniem, liturgicznie wspomnieniem, a nie świętem Matki Bożej, wybrałem Ewangelię tak zwaną z dnia, kontynuację sobotniej Ewangelii. Wybrałem, żeby skomentować.
Tym bardziej, że właśnie ta dzisiejsza Ewangelia jest dokładnie ciągiem dalszym mowy, którą, której początek słyszeliśmy, mowy Pana Jezusa, której początek słyszeliśmy w sobotę. I przypomnę, że Ewangelia sobotna kończyła się tą przestrogą: kto będzie się wywyższać, zostanie poniżony, kto będzie się uniżał, zostanie wywyższony. I tam ta sobotnia Ewangelia mówiła o tych ludziach, którzy lubią pierwsze miejsca, lubią być pozdrawiani na rynkach, lubią, żeby ich nazywano mistrzami i tak dalej. I dziś Pan Jezus kieruje do nas, ja to odbieram bardzo też osobiście, taką przestrogę, <clears throat> dalszą, kolejną przestrogę. Przestrogę przede wszystkim przed tym, żebym nie utrudniał w jakikolwiek sposób ludziom wchodzenia do Królestwa Niebieskiego. Żebym przed nikim nie zamykał, mówiąc dokładniej, żebym nie zamykał przed nikim Królestwa Niebieskiego. Że to nie do mnie należy. To nie do mnie należy oceniać, osądzać, mówić, że ten czy tamten człowiek nie kwalifikuje się do Królestwa Niebieskiego. O tym decyduje, o tym decyduje Pan Jezus. Oczywiście zupełnie inną sprawą jest dopuszczanie kogoś do Komunii Świętej. To nie jest dokładnie to samo. To, że ktoś nie jest dopuszczany na przykład w Kościele do Komunii Świętej, to nie znaczy, że nie jest dopuszczany do Królestwa Bożego. To znaczy, że nie jest, że nie jest mu odmówione prawo do wiary, do modlitwy, do bycia w Kościele i przede wszystkim, że to nie oznacza, jeżeli ktoś ze względu na pewne prawo, które obowiązuje w Kościele i które, które, które ma swoją, swoje znaczenie, swoją wartość, tak jak już kiedyś sobie mówiliśmy, też pewnie jakąś taką też takie znaczenie wychowawcze, że to nie oznacza, że jeżeli ktoś nie jest dopuszczony do Komunii Świętej zgodnie z przepisami Kościoła, zasadami życia Kościoła, to nie oznacza, że będzie potępiony. Właśnie to nie do mnie należy. Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy ten, kto według prawa nie może otrzymać rozgrzeszenia, czy on będzie potępiony. Absolutnie nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeżeli bym powiedział, że na pewno tak, no to Wtedy mówiłbym w sprzeczności ze słowami dzisiejszej Ewangelii. Zamykałbym przed ludźmi Królestwo Niebieskie. I teraz, co jeszcze jest zawarte, taka istotna rzecz zawarta w tej, w tej przestrodze, w tej dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi: biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo obchodzicie morza i lądy, aby pozyskać jednego nowego wyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej niż wy winnym piekła. Przytaczam to zdanie, bo ono dla mnie jest bardzo, bardzo ważne w tej Ewangelii. To znaczy ono mi mówi o tym, żebym, że Pan Jezus mnie bardzo prosi, żebym ja nikogo nie czynił winnym. Tym bardziej winnym niż, niż ja jestem, winnym piekła. To jest w zgodzie z tym, o czym mówiłem przed chwilą, o tym zamykaniu, o tym, żebyśmy nie zamykali przed nikim Królestwa Bożego, czyli żebyśmy o nikim nie mówili, że pójdzie do piekła. Właśnie, nie czyńmy nikogo bardziej niż my sami winnym piekła. Czyli właśnie znów, jeżeli nam się wydaje, jeżeli według prawa kościelnego ktoś nie żyje w stanie łaski uświęcającej, to nie do mnie należy mówić, czy ten człowiek rzeczywiście jest winny piekła. Pan Jezus nie chce, żebym tak mówił. I dlatego ja nigdy tak nie mówię. Nigdy tak nie mówię. Absolutnie. Jeżeli ktoś tak mówi, to moim zdaniem sprzeniewierza się, się słowom tej, tej dzisiejszej Ewangelii. I myślę, że mogłyby być zastanawiające też te słowa. Aha, może jeszcze dodam, bo ktoś powie, no ale katechizm Kościoła katolickiego mówi, że jeżeli ktoś umrze w stanie grzechu śmiertelnego, no to nie może być zbawiony. Spieszę z wyjaśnieniem, że, że tak rzeczywiście jest. Natomiast właśnie słowa dzisiejszej Ewangelii przypominają nam, żebyśmy nigdy, nigdy kategorycznie nie stwierdzali, że ktoś na pewno żyje w grzechu ciężkim i na pewno umarł w grzechu ciężkim. Zwłaszcza nie mówmy tego, że umarł w grzechu ciężkim, bo nigdy nie wiemy, co tak naprawdę w duszy tego człowieka się dzieje. I, i ja oczywiście jako spowiednik, widząc, że ktoś na przykład nie chce poprawy, żyje w grzechu ciężkim i nie ma u niego postanowienia poprawy, No to oczywiście kierując się prawem kościelnym nie udzielę rozgrzeszenia, ale ja nie dając rozgrzeszenia, ja nie mogę mieć pewności i nigdy nie mam pewności. Pan Jezus nie chce, żebym miał pewność, że ten ktoś na pewno żyje w grzechu ciężkim. To jest sprawa między tym człowiekiem a Bogiem. Natomiast gdyby tak było, i o tym mówi katechizm Kościoła katolickiego, że gdyby tak było, że ten człowiek rzeczywiście, faktycznie żyje w grzechu ciężkim i umarłby w tym grzechu, nie nawróciłby się w żaden sposób, nie, przed śmiercią, no to wtedy pójdzie do piekła. I o tym Pan Jezus też, zresztą właśnie parę dni temu słyszeliśmy Ewangelię o tym, kto jest godny życia w niebie. Tam w tamtej Ewangelii, w tej przypowieści o uczcie, na którą zostali zaproszeni źli i dobrzy ludzie, Pan Jezus to, można powiedzieć, wyjaśnia. Natomiast jeszcze chciałbym powiedzieć parę słów o tym, co potem dalej Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi, o tym przysięganiu na świątynię, na złoto konkretnie, na złoto świątyni i na ofiarę. Może najpierw przypomnijmy sobie, że Pan Jezus w pewnym momencie powiedział w kazaniu na górze, żebyśmy w ogóle nie przysięgali, tylko żeby nasza mowa była tak, tak, nie, nie. Czyli żebyśmy byli po prostu prawdomówni, żeby nasze tak oznaczało tak, nie oznaczało nie. I żebyśmy przez to, że czasem tak oznacza nie, a nie oznacza tak, żebyśmy potem nie musieli sięgać po przysięganie, żeby się uwiarygodnić. Natomiast jeżeli, nie, ja tak odbieram tę dzisiejszą Ewangelię, że Pan Jezus mówi, że jeżeli już ktoś przysięga, no bo, bo no nie jest wiarygodny i teraz musi jakoś uwiarygodnić, czy albo nie jest uważany za wiarygodnego i teraz musi jakoś uwiarygodnić siebie, to co mówi, to niech nie przysięga na złoto świątyni i niech nie przysięga na ofiarę składaną na ołtarzu. Natomiast niech raczej przysięgnie na świątynię i na ołtarz, na którym jest składana ta ofiara. I co to, jak ja to rozumiem? Dlaczego? Otóż y, złoto świątyni, o którym mówi Pan Jezus, i ofiara składana na ołtarzu to jest coś, co jest ludzkie, to jest dzieło nasze, dzieło człowieka.
Świątynia, jeżeli jest piękna, to ona jest piękna dlatego, że człowiek ją przyozdobił. Natomiast jest świątynią, dlatego, że w niej mieszka Bóg. I tak samo yy, yy, ołtarz, jeżeli oczywiście tu mówimy o ołtarzu yy, tym starotestamentalnym, yy, ołtarz jest czymś uświęconym przez Boga, natomiast ofiara na nim składana jest ludzka. Jest czymś, co człowiek przynosi. My w naszych świątyniach mamy ołtarz, na którym składana jest ofiara Chrystusa. Więc tutaj mamy zupełnie inne znaczenie ofiary, jakby ofiara ma zupełnie inny wymiar, bo ten, który jest składany na ołtarzu, nie jest tak w sensie ścisłym naszą ofiarą. Znaczy my go przynosimy, ale jest to sam Bóg. Więc ofiara nie jest ludzka, ofiara jest boska właśnie. I ołtarz też jest święty, tak jak tamten ołtarz. Natomiast właśnie Pan Jezus jakby na to zwraca uwagę, żebyśmy nie przysięgali na to, co jest ludzkie. Żebyśmy jakby tego, co jest ludzkie, tego, co jest naszym dziełem, żebyśmy nie podnosili, nie, do jakiejś takiej rangi, tak dużej rangi, że nawet w pewnym momencie zaczynamy przysięgać na to. Myślę, że Pan Jezus właśnie to chciał wytknąć, pewnie też zwłaszcza uczonym w piśmie i faryzeuszom, nie? Że oni jakoś przeceniają swój wkład w Boży kult, czyli przeceniają wartość tego złota, którym przyozdobiona jest świątynia, przeceniają wartość ofiar, które składają na ołtarzu, czyli konkretnie tych zwierząt, nie, które tam przynoszą, kupują i potem, czy hodują i potem składają, nie, w ofierze. Żebyśmy tego, tego po prostu nie przeceniali. Żebyśmy jednak skupili się bardziej na działaniu Boga, bo ono ma większe znaczenie niż na naszym własnym działaniu, na naszych własnych wysiłkach. Tak więc otrzymujemy kolejną lekcję, lekcję pokory, lekcję prostoty, lekcję też dobrego traktowania człowieka. Pan Jezus, może jeszcze na koniec raz przypomnę, bardzo nas dzisiaj prosi, żebyśmy nie czynili nikogo winnym piekła.
Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.